Pan z wami Słowa Ewangelii według Świętego Jana. Na początku było słowo, a słowo było u Boga i Bogiem było słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie się stało, a bez Niego nic się nie stało, co się stało. W Nim było życie, a życie było światłością ludzi, a światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła. Była światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka, gdy na świat przychodzi. Na świecie było słowo, a świat stał się przez nie, lecz świat go nie poznał. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi bożymi. Tym, którzy wierzą w imię Jego, którzy ani z krwi, ani z rządzy ciała, ani z woli męża, ale z Boga się narodzili. Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. I oglądaliśmy Jego chwałę. Chwałę, jaką jednorodzony otrzymuje od Ojca pełen łaski i prawdy. Oto słowo pańskie! Ukochani w Chrystusie Panu, siostry, bracia. Niedokrotnie spotykam się z zarzutami wobec tego fragmentu Ewangelii, który przed chwilą przeczytałem. Jakoby ta Ewangelia właśnie wybrana na ten dzień Bożego Narodzenia, komplikowała nam przeżywanie uroczystości Bożego Narodzenia swoją tajemniczością i zawiłością teologiczną, którą przed chwilą słyszeliśmy. Jednak drodzy, gdy wsłuchamy się w to słowo z intencją spotkania nowonarodzonego, to w niesamowity sposób zacznie nasze serce przenikać właśnie ta gigantyczna tajemnica, że Bóg stał się człowiekiem. Przecież, drodzy, oto rozbija się cały problem Jezusa z Nazaretu. Światu nie jest po drodze wiara w to, że Jezus z Nazaretu jest Bogiem i człowiekiem zresztą ten problem towarzyszył ludziom od samego początku i przez wszystkie wieki nie tylko w tym XXI zobaczcie, że dzisiaj to już mówiliśmy sobie nieraz nikt nie kwestionuje istnienia takiej postaci jaką był Jezus z Nazaretu w tamtym czasie ani ludzie wykształceni, ani niewykształceni ani ochrzczeni, czy nieochrzczeni wierzący, czy niewierzący nikt tej postaci historyczności Jezusa nie podważa. Problem rozbija się o tę wiarę, że Jezus Nazaretu jest Bogiem i człowiekiem. Przedziwnym dla mnie, drodzy też, jest fakt, że właśnie tego fragmentu Ewangelii diabeł boi się najbardziej. W rytuale egzorcyzmu większego mamy do wyboru kilka, kilka fragmentów Ewangelii. Większość z nich mówi o tym, jak Jezus wyrzuca złe duchy. Jeden jedyny fragment, który o tym nie mówi, to właśnie prolog Jana, który przed chwilą przeczytałem, który jest związany z wcieleniem się Syna Bożego. I drodzy, największy jazgod, największe cierpienia, które przeżywa zły duch w czasie egzorcyzmu, właśnie pojawiają się w momencie odczytania tego, że Słowo stało się ciałem. Diabeł nie może znieść tej prawdy, że Bóg się tak uniżył, żeby zostać człowiekiem. Zresztą przecież jak głosi święta tradycja, w momencie gdy Lucyfer, czyli ten niosący światło, dowiedział się, że Bóg zamierza coś takiego jak wcielenie, to wtedy powiedział non serviam, zbuntował się przeciwko Panu Bogu. Nie będę służył, powiedział. Takiemu Bogu, który się tak chce uniżyć. Zanim stanęli inni aniołowie, którzy wypowiedzieli Panu Bogu posłuszeństwo. I wtedy, jak wiemy, Michał, święty Michał, który był jednym z tych najmniejszych w hierarchii aniołów, w swojej gorliwości, zapale bronienia stwórcy, stanął na czele armii Pana. Tym samym został przez Boga wywyższony i podniesiony do godności Archanioła. I stoczył walkę z całym wojskiem na niebie, właśnie, i strącił złe duchy do piekła. Drodzy, dzięki tej prawdzie, że Słowo Jezus stało się ciałem, wywrócił się cały porządek w kosmosie, i od tego momentu już nic i nigdy nie było takie samo. Zaczął się nowy czas czas Jezusa z Nazaretu, który trwa. Dzięki Bogu do dzisiaj będzie trwał na wieki. Kiedyś w czasie modlitwy, w czasie egzorcyzmu, gdy czytałem właśnie ten fragment Pisma Świętego, w momencie gdy wypowiadałem słowa a słowo stało się ciałem zamieszkało między nami, Zudu zaczął krzyczeć i szydzić. Co nieprawda? Nazarejczyk nie istnieje. On nie jest Bogiem, on był tylko człowiekiem. Oszukał was. I mówię do drugiego księdza, jak to oszukał? Mówię, idź do kaplicy, przynieść najświętszy sakrament. Ten ksiądz wyszedł z pokoju, gdzieśmy się modlili nad osobą zniewoloną. Przyniósł w burcie, tak nieraz widzicie, księdza, który idzie do chorego, właśnie w ten sam sposób. Przyszedł, wszedł do pokoju z panem Jezusem, a zły duch nagle zaczął błagać o litość. Zlitujcie się, zabierzcie stąd tego Nazarejczyka. To mówię to, co? Istnieje czy nie istnieje? No właśnie, zabierzcie to Nazarejczyka, bo ja tego nie wytrzymam. Usłyszeliśmy. Nazarejczyk został, a dług wyszedł. Jaki był finał tych podskoków. Drodzy później Ewangelia nam mówi, że w tym słowie, które się wcieliło, było życie. Jan mówi: W nim było życie. W tym wcielonym słowie, drodzy, jest pełnia życia, nowe życie dla człowieka, który dzięki Jezusowi został wezwany do wolności i do szacunku dla tego życia, które otrzymał, jak i tego, które Bóg daje innym. I potrzeba dzisiaj, drodzy, byśmy w to Boże Narodzenie 2012 roku, byśmy wzbudzili w sobie. Jakąś wielką wdzięczność Panu Bogu za dar życia w ogóle. Nie tylko naszego osobistego, ale w ogóle za to, że Bóg daje życie. I drodzy, kiedy, kiedy w wielu miejscach na świecie trzeba powiedzieć dzisiaj, i nie boję się użyć takiego stwierdzenia, panuje moda na zabijanie. I to w mocy ustanawianych przez poszczególne państwa praw. My, jako chrześcijanie, musimy tego życia bronić za wszelką cenę. Nie możemy zgadzać się na to, by było ono odbierane tym, którzy jeszcze nie mówią albo już nie mówią. Każda forma zabijania będzie zawsze grzechem ciężkim i jakąś potężną sprzecznością wobec prawa naturalnego. Nie może też być w nas jakiejkolwiek akceptacji i popierania ludzi w ich poglądach i promocji zabijania nienarodzonych, czy to w związku z aborcją, czy też z in vitro, nawet jeśli oni, zajmowaliby oni najwyższe stanowiska w państwie. Brak szacunku dla życia pochodzi zawsze bowiem od tego, który nienawidzi człowieka, a którym jest szatan, wąż starodawny. I oskarżanie wspólnoty kościoła i pasterzy kościoła i ludzi, którzy są zaangażowani w ruchy pro-life o to, jakoby broniąc życia uprawiali politykę, jest bezpodstawnym. Bo bronienie życia jest obowiązkiem każdego człowieka, który to życie otrzymał od Stwórcy a nie kwestią polityczną. A przykładów na to, że to życie nie jest szanowane, można by, drodzy, mnożyć bez końca. Wyobraźcie sobie, że w całym świecie co roku ginie 50 milionów dzieci. To są oficjalne statystyki. Tylko w Europie aborcji mamy 1,2 miliona rocznie. Średnio na naszym kontynencie co 25 sekund zabijane jest jedno dziecko. Jeśli ta msza będzie trwała godzinę, to w tym czasie drodzy, 120 dzieci zostanie zabitych. W Stanach Zjednoczonych ciąże można przerwać minutę przed porodem. W Stanach Zjednoczonych, tak rozwiniętym społeczeństwie, rzekomo. Dziewięciomiesięczne dzieci się zabija, abortuje. Dziewięciomiesięczne dzieci, niemowlęta. Minutę przed porodem można usunąć ciążę w Stanach. A co z in vitro? Co z podziemiem aborcyjnym? Ile jeszcze trzeba dzieci doliczyć do tych statystyk oficjalnych? Drugie 50 milionów? 150 milionów? Nie zapomnę sobie kobiety, która przyszła do mnie jakiś czas temu i uświadomiła mi problem, szczególnie związany z in vitro. Słyszało się, że, że jest problem, wybucha dyskusja społeczna. W momencie, kiedy spotkałem tę kobietę, zrozumiałem, że to się wiąże z jakimś ogromnym problemem, że to nie jest kwestia tylko dyskusji społecznej, ale to jest kwestia sumień i serc ludzkich. Ta kobieta przyszła do mnie i mówi: Proszę księdza, co ja mam zrobić? Nie mogę spać. Odkąd zdecydowaliśmy się z mężem na to, że nasze dzieci zostaną poczęte metodą in vitro, zostało zapłonionych sześć zarodków. Troje dzieci miałam pod sercem, troje zostało zamrożonych. Jedno z tego trojga pod sercem rozwijało się słabiej, więc lekarz uznał, że trzeba je zabić więc kilka tygodni temu dokonał aborcji. Ale największy ból sprawia mi to, że kiedy kładę się do łóżka co wieczór, mam świadomość, że moim dzieciom zamrożonym w lodówce jest bardzo zimno. Proszę księdza, co ja mam robić, żeby moim dzieciom nie było zimno? Wyobrażacie sobie taką schizę, że kobieta nie może przeżywać normalnie dnia, bo troje dzieci jest zamrożonych? Czy ktoś mówi o takim wymiarze tych wszystkich zabiegów ludzkiej psychiki, konstrukcji człowieka, która pewnych rzeczy nie jest w stanie przeskoczyć bez bólu i poranienia? Kto o tym mówi? Taka będzie rzeczywistość ludzi chodzących po ulicach i myślących o swoich zamrożonych dzieciach. A tymczasem. Ten nowonarodzony, który przychodzi, jest pełen łaski i prawdy. Przyjmijmy więc, drodzy, z radością i ufnością to bożonarodzeniowe orędzie, w którym Bóg staje się człowiekiem, by ten nie musiał już go szukać po macu, ale by odnalazł go pełnego łaski i prawdy. Tylko w Jezusie bowiem wypełnił się odwieczny plan zbawienia człowieka i tylko w nim człowiek może znaleźć. Swe szczęście. Wszystko, nie wiem, w naszym życiu, drodzy, wychodzi od niego i zmierza ku niemu. A wtedy nie będziemy cierpieli z powodu ciemności, ale będziemy podążać drogami światła, drogami tego, który jest jedynym Panem i źródłem szczęścia. Przyjmując nowonarodzonego do naszego serca, drodzy, pozwalając się mu przytulić, otrzymujemy nową godność dzieci Boży. Zmienia się tylko, wtedy nie tylko nasze serce. Ale nawet wygląd zewnętrzny potrafi się zmienić, bo kiedy przebywa się z Bogiem, nie można już zostać takim samym. Zawsze staje się człowiek przemieniony przez twórcę. Kilka miesięcy temu w jednej z parafii przez dwa dni odprawialiśmy Prześwięte z modlitwą o uzdrowienie. Może wielu z was miał okazję być w też w tych comiesięcznych mszach, które tutaj organizujemy na bożeństwach tej parafii. I wiecie, że na koniec Eucharystii, na koniec nabożeństwa udzielamy indywidualnego błogosławieństwa najświętszym sakramentem każdemu, kto, kto jest obecny. I właśnie tak samo robiliśmy w tej parafii. I patrzę, stał po mojej lewej stronie człowiek ubrany w łachmany, brudny, brzydko pachniał i nie podszedł do błogosławieństwa. Zrozumiałem, że się wstydził podejść, by ludzie go nie wyśmiali. Więc wziąłem Pana Jezusa, wziąłem monstrancję, podszedłem do Niego, przytuliłem Go do tej monstrancji, zaczął płakać, wielu ludzi w kościele też płakało. I tak, i pobłogosławiłem Go i, i odszedłem. Na drugi dzień tego samego, na, o tej samej godzinie wieczorem prawialiśmy znowu w tej samej parafii to nabożeństwo. I na koniec patrzymy, a przez kościół idzie człowiek. Wszyscy jakoś jakbyśmy go skądś znali, ale do końca nie kojarzymy, gdzieśmy go spotkali. Ubrany w elegancki garnitur, uczesany, umyty. Patrzymy, a to ten człowiek, którego dzień wcześniej przytulił Pan Jezus. Zupełnie odmieniony z klatą do przodu, już bez wstydu do Pana Jezusa. Odmieniony także zewnętrznie, nie tylko jego serce, ale spotkanie z Chrystusem odmieniło go nawet. Na zewnątrz, tak, że ludzie go nie mogli poznać. I musi być coś takiego właśnie w nas, po spotkaniu z Nowonarodzonym, że ludzie jakby zobaczą w nas tych samych, których spotkali przed świętami, ale powiedzą: Coś z Tobą się stało. No właśnie, coś się musi z nami wydarzyć. Bo Bóg stał się człowiekiem, a to nie zdarza się codziennie. To stało się raz w historii zbawienia. I tak jak mówiłem, odmieniło wszystko. Niech każdy z nas dzisiaj, przytuliwszy się do Pana w Jego stajence, otrzyma dar nowego życia i nowy strój łaski, drodzy, które zaprowadzą nas kiedyś na Boże Narodzenie już w niebieskim Jeruzalem. Amen.